Myślę, że się pomyliłem. Wygląda na to, że nie ma zagrożenia.
Corde! Bardzo przepraszam. Zawiodłam cię, senatorze.
Nie, nie zawiodłaś mnie. Tak właściwie to na tym polega twoja praca. Więc się spisałaś!
Nie martw się, nie stanie jej się żadna krzywda. Czuję wszystko, co się dzieje w tym pokoju.
To zbyt ryzykowne. No i twoja moc nie jest jeszcze kompletna, mój młody padawanie.
Nie!
Jar Jar, muszę opuścić stolicę i zamierzałam zostawić cię z tym ciężarem, gdy mnie nie będzie, ale... Przepraszam, masz zerowe doświadczenie, no i cóż, jesteś Jar Jarem, więc chcę formalnie znaleźć kogoś innego do tej roboty, okej?
Okidoki! Misa idzie do domu!
Proszę nie patrz na mnie w ten sposób.
Dlaczego nie?
Czuję się niekomfortowo.
Wybacz, moja pani.
No, to było jeszcze gorsze! Ja, czy mogę dostać innego Jedi? Ten wciąż patrzy na mnie w stylu pragnę cię.
Wcale, że nie! Jesteś w mojej duszy. Zamęczasz mnie.
Wiem. Czuję się, jakbym z każdym dniem umierała.
Więc cierpisz tak samo jak ja.
Ten ból jest straszny! Ból i męczarnie!
Twój pocałunek mnie prześladuje. Jest jak blizna na moim sercu.
To nas zniszczy!
O nie! Mógłbym opuścić zakon w tym momencie, ale nie mogę!
Mów mi więcej o piasku!
Serio?
Cholera, nie! To po prostu chore, Eni!
Wyraźnie widzę twój strój tam z tyłu.
Strój? Jaki strój? Nie widzisz.
Właśnie, że tak.
Nie.
Jesteś łowcą nagród i próbujesz zabić senatora, czyż nie?
Co? To szaleństwo! Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Dosyć już widziałem. Teraz pójdziesz ze mną. Udało mi się aresztować łowcę nagród i wierzę, że to zabójca, którego poszukujemy.
Bardzo dobrze. Przywieź go. Przesłuchać go musimy.
Tak, mistrzu. Ale no widzisz, mam problem. Miał ze sobą młodzika i obaj... Sio! Sio! No i oni nie współpracują ze sobą. Plus mam tylko jedno siedzenie w moim statku, więc... Nie sądzę, żeby mi usiadł na kolanach w drodze na Coruscant.
Czy on nie ma statku, którego możesz użyć?
Może polecimy twoim statkiem?
Nie pozwolę wam użyć mojego statku.
Nie możecie po prostu wysłać większego statku?
Nie. Nie, nie możemy.
Ważne sprawy Jedi omawiamy.
Wszyscy Jedi są zajęci?
Tak. Siedzieć na pufach musimy.
Ja odwalam całą czarną robotę, prawda?
Tak.
Zabiłem ich. Każdego z nich. I nie tylko mężczyzn, ale kobiety. I dzieci też. Byli jak zwierzęta, więc zarżnąłem ich jak zwierzęta. Nienawidzę ich!
No dobra, ja zostawiłam coś na statku, więc <laughs> zaraz wracam. Znaczy, nikt przy zdrowych zmysłach nie zostałby z kimś takim jak on, prawda?
Dzielnie walczyłeś, mój stary padawanie.
To dopiero początek.
W ten oto sposób znaleźliśmy sekretne plany, które Dooku miał przy sobie do ostatecznej broni nazwanej Gwiazdą Śmierci. Zdolna do niszczenia całych planet. Więc, będąc obrońcami pokoju, w celu niewpadnięcia tych planów w niepowołane ręce, zniszczyliśmy je i teraz zniknęły na zawsze.
Co zrobiłeś? Znaczy, dzięki Bogu. Wykonać rozkaz 66.
Padme! Opuść statek niżej!
Zaufaj swoim zmysłom! Zostaniesz wydalony z zakonu Jedi!
Dobra, więc do zobaczenia!
Anakin, nie! Nienawidzę, kiedy tak robi.
Zrobiłbym to samo. Dziękuję za obejrzenie. Nie mam zamiaru żebrać o łapki czy subskrypcje. Zawsze byłem zdania, że to raczej domena YouTube'owych pajaców, a nie twórców. Prosiłbym tylko o zajrzenie do opisu filmu. Tam umieściłem listę wszystkich tych, którzy wzięli udział w projekcie. I słyszymy się przy następnych.